Siema, witam was w kolejnym odcinku Minecraft Przygody dwóch przyjaciół. Przed chwilą była noc, była imprezka w nocy, ale nie chcieliśmy zaczynać nagrywać, bo co, bo co chwilę nas coś atakowało i nie mogłem, nie mogłem jakoś włączyć.
Tak. I jest nowa seria Minecraft jeden kropka jeden. E, no, jeden kropka
Kropka, jeden kropka jeden kropka zero.
jeden.
A więc tak, w tym odcinku pójdziemy sobie do dungeonu.
I tej, w tej serii dodano e, taką nową, nową mapę.
Spawny jajek, spawny jajek dodano.
No, to jest po pierwsze.
A po drugie, dodano, dodano jeszcze takie coś, że gdy robicie sobie świat single player, możecie sobie zrobić super płaski świat, że nic nie będzie.
E, nową mapę. Czyli nigdzie nie ma drzew, gór.
I co chwilę się respią slimy.
No i wioski są dużo i co dwa, y, dwa,
No. Na przykład ja miałem taki przypadek, że w wiosce, znaczy nie w wiosce, tylko z, y, złączyły mi się trzy wioski.
co ty?
No.
E, dobra, to idziemy.
Chodź.
Chodź, chodź, ja wiem, gdzie ten dungeon. Dungeon.
Nie, nie wiem.
O, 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 i w tej serii też dodano maj, y, polskiego Minecrafta.
No, że możecie sobie yy, yy, spolszczyć Minecrafta.
Tak.
Patrzcie, na przykład tutaj jest sztabka żelaza albo pieczony bewsztyk, a nie jakieś, yy, nie wiem, jakieś po angielsku czy po jakiemu to.
Bardzo.
Cztery grzybki naraz zebrałem. Gdzie ty jesteś? Aha, dobra, widzę.
E, e, no idę tam.
Czekaj, Mati, na mnie. Ej, no Sinner!
Pierdzielisz się przez ziemię.
A! Czekaj, Mati, nie skacz! Nie idź tam! Czekaj, Mati, na mnie!
No to skacz. Co to było?
Ej, nie idź, nie idź tam na dół, ja sobie wezmę swoje itemy.
No.
Poczekaj, ja tam skoczę do wody. Albo wodą spłynę. No czekaj, bo mi się generuje teren. Teren, sorry. A!
O właśnie, ludzie, przypo przypomnijcie.
Tepnij mnie! Tepnij mnie, bo nie zrespiłem się w łóżku, bo mamy podwójne.
Nie mam opa.
T P.
Kurde, długie.
O, jest. Mati, czekaj, czekaj, bo ja mam lagi. Nie kop, nie kop, nie kop, nie kop.
A.
Muszę wyjść i wejść.
I mi się zepsuł. Oj, zebrałem twojego o, o bruka.
No Mati! Wszystko moje zebrałeś.
Cztery bruka ci... Nie, tam są.
Gdzie?
Tam na górze.
A, no.
Nie to.
No dobra, widzę.
Ja lubię, jak i ten, itemy się tak scalają tak w całość i później taki fajny, fajny dźwięk jest, jak je bierzesz. Masz już wszystkie?
Nie.
Tam masz jeszcze.
No wiem właśnie, idę.
Tutaj masz tą, tą motykę.
To daj mi ją.
Czekaj, zaraz wracam.
Gdzie była motyka?
Jestem.
Gdzie była motyka?
Kurde. Tu jest.
Gdzie? A dobra, widzę, widzę. Nie, nie idź po nią.
Jeju.
O matko, straciłem swoje ubranka.
Ozzy do mnie.
Mam tylko te dwie rzeczy.
Dobra. Um.
Mam jeden wungla, mam się czym pochwalić.
E, e, e. <laughs> Mam dziewięć, ha, ha, ha.
A gdzie jest ten dungeon?
E, już, już. No czekaj, po sobie drewno ten, no dobra. Mm.
Tutaj?
Nie, no chodź za mną. Weź, że fuksem go odkryłem, bo spadłem tak na...
Ej, ty, gdzie ty żeś polas?
Chodź, chodź.
No nie widzę cię! Mati, czekaj!
Um.
No gdzie ty jesteś?
Elo?
O!
Elo, elo, elo. Ale teraz fajnie, bo można podpierdzielić N ten, N P C tą zboże.
Nie, ja nie podpieram. Czekaj, bo mam laga.
Ja na samym siglu, siglu podpierdzielałem.
Czekaj na mnie.
Żelazo, żelazo, złoto znaczy.
Gdzie ty masz złoto?
Yy, kopię złoto.
A dobra, widzę, widzę, widzę jak kopiesz. Ej, oświetl to, ja pochodni nie mam.
Yy, mam sześć yy, złota.
Dobra, ale tutaj oświetl może.
Jezu, ile złota! Chodź do mnie.
Ej, no zostaw mi trochę.
Daj, dam ci, podzielę się.
Ej, no Mati.
Ma, podzielimy się po pięć yy, złota.
Nie, bo masz więcej.
Zaraz to coś wyjdzie.
Ej, no Mati, czekaj! Nie pchaj mnie.
Um,
Mam sześć żelaza. Gdzie ty, Mati, jesteś?
kurde, zgubiłem dungeona, no czekaj.
No Mati, gdzie ty jesteś?
Wyszłem stąd, idę na prosto.
No pomóż mi, Mati.
A co, ziemia ci bije?
Nie, mam lagi i nie mogę wyjść. Gdzie ty, Mati, jesteś? O.
Chodź.
Chodź.
No tak, ja ci zaraz tam tak dam, to dedniesz. Albo bana dostaniesz.
Oj, to przepraszam bardzo. O, o, patrz, tutaj. Um, o, dobra, to dobry znak. Ja szłem tamtą skrzyneczką. Yy, czekaj, bo wiem, że tu, że tu gdzieś była jeszcze trzecia skrzyneczka.
Tutaj na pewno nie jest ciemno.
Wiem, wiem. Chociaż ona...
Ale tam jest skrzynka!
O, to dobrze.
Nie, to ziemia.
Nie. Czekaj, to musimy iść tam.
Ej, tam może. Tam.
Patrz. Kurczę, no, zgubiłem dungeona. Wiedziałem, że jak tego nie, później do niego nie pójdę, to go zgubię. Nie.
Ja nie wiem, czy my nie zgubiliśmy siebie.
Kurde. Nie, no co ty, jesteśmy blisko wejścia. Ja się orientuję w terenie, patrz.
Czekaj, no lagi.
Oj, oj, <laughs> czekaj. Wtedy, tamtędy wyjdziemy, w lewo jesteśmy już na świecie, patrz. Tutaj? Już. Włacha! Oj, sorry.
No tak, tam nie ma świata.
Czekaj.
Ja tam poszedłem. Tam gdzie ty, tutaj jest skrzynka ta, którą widziałeś. Chodź tu, tam gdzie byłeś.
Idę po ciebie. Idę?
Mati!
Idę, idę.
Do tych dwóch skrzynek chodź.
To już widzę. Fail, nie widzę.
No tam, Mati, jak ty jesteś gdzieś głęboko pod ziemią.
<laughs> Chodź.
O!
O, o, dobra, dobra, dobry znak.
No my, ja tutaj stałem.
Patrz. U, u, u. Ej, no. O.
Ej, tutaj był ten wybuch creepera.
No wiem, wiem.
Ej, no to to chyba...
O. Nie, to był y, spawn pająków.
Mati, spadłem! Mati, spadłem!
To wyjść nie możesz.
A.
Czekaj, Mati. Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
A! O! Myślałem, że to creeper.
Wiem, że to specjalnie zrobiłeś. O, dobra. Już jesteśmy blisko. Chodź, chodź. O, tutaj.
To może nie idźmy do tego spawnu.
Musimy iść. Tak.
Ja coś słyszę pająki.
No, to chodź.
A gdzie jest wyjście może mi powiesz?
No to czekaj, bo ja to zakopałem stone'em, bo miałem. Żartuję, nie miałem stone'a. Teraz yy, wiem, że ja tam wchodziłem, ale już nie pamiętam w której stronie.
Wągiel! Ja kopię węgla.
Ty nie kop węgla, tylko mi chodź tu pomóc.
Ale my mamy, mamy mało węgla.
A ja kopię żelazo. Jeju, gdzie to jest?
Jeśli znajdziemy tego spawna, ale nie znajdziemy, nie będziemy mogli znaleźć wyjścia do chaty, to w następnym odcinku yy, zaczniemy już kręcić w chacie. Na sto procent.
Jeju, zgubiłem. Ten czas. I teraz będzie so...
Tutaj to jest głośno.
Mam go. Wow, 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 wow. Gnidy, no nie, nie. Dobra, czekaj, tu zaraz będzie tylko Sparta. Patrz, patrz do tyłu, no!
To ty mnie bijesz! Mati! No Mati!
<laughs> No.
Zabiłem go!
Ale ja tu utknąłem. <laughs> A.
Spokojnie, ja ich zabijam. Zabiłem ich. Widzę tego spawna. Oświetl tu może!
Czekaj, bo uciekłem, mam dwa serduszka.
Ja też mam dwa serduszka i muszę coś zjeść.
Zostałem pajęczyną zakryte.
No to to rozwal mieczem. To się mieczem rozwala pajęczynę. A, Mati, zespawnował się pająk.
Kurde.
Oświetl to. Daj pierw na górę. O, brawo, oświetlasz.
Ale skrzynki nie ma.
No bo tu nie ma tego. To nie jest monster, znaczy to jest monster spawner, ale to nie jest taki normalny. Więc tutaj nie będzie skrzynki.
Nie, tam. To po co to szliśmy w ogóle?
No ty chciałeś!
Myślałem, że skrzynka będzie. Łe. Ale ja słyszę kolejnego.
Ma. Ja coś myślę, że za tym żwirem. O, tutaj słyszałeś zombiaki.
To na pewno.
O, patrz, Mati, patrz! Przejście!
To co? Nie, tam jeden zombiak tylko jest. Co ja zrobiłem?
Skąd wiesz, czy jeden?
Bo słyszę. Słyszę, się tak.
No, ja widzę, te, ja widzę tego zombiaka.
No i tak drą mi A P, że to jest. O, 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 o! Żelazo. Ile nakręcasz już?
Nie wiem.
O, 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 jest.
O, jesteśmy blisko wyjścia.
Jest dungeon! O, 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 dział. O nie, nie ma nikogo.
Chodź do, wy- chodź do domu.
O, o, chodź tutaj, patrz.
Ja idę do domciu.
A! Chodź tu.
No nie, ja idę do domu.
Mam dungeona. Dungeona mam, chodź.
No tak, mhm.
No to chodź zobaczyć. Chodź za... Ej, no patrz.
No to idę! Jaki lamus.
Te, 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 te pająki aż za stona wychodzą, tak się zbugowały.
No gdzie? Gdzie niby ten spawn?
Nigdzie.
No i mówiłem, że nie masz.
Chodź, chodź. No dzięki. Patrz. Patrz, jak tutaj wlatują.
No specjalnie.
Yy.
Czekaj, bo jestem w pajęczynie. A!
Patrz.
No czekaj, idę. O.
Jezu, no wyszedł, no. Nie bij mnie.
Jak cię nie biłem.